Siemanko. Tu chyba ostatni, w zasadzie przedostatni filmik, bo jeszcze muszę dokończyć sprawę z konkursem, który był ogłoszony wcześniej o alchemii. Dlaczego mówię, że ostatni, że przedostatni filmik? Dlatego, że dostałem bana na praktycznie wszystkie konta. Na wszystkie konta, które miałem na tym samym adresie e-mail na Gameforge'u. Dostałem bana za nic, odwoływałem się na support. Oczywiście w odpowiedzi standardowa formułka i że używałem oprogramowania niedozwolonego. No, takiego oprogramowania oczywiście nie używałem. W ogóle śmieszna sprawa, bana dostałem przedwczoraj o 5 rano, gdy nie grałem, nie byłem zalogowany w żaden sposób. Gameforge, wydaje mi się, że to jest po prostu sposób Gameforge'u, bo z tego, co udało mi się wyczytać na forum, nie tylko ja mam taki problem, nie tylko ja dostałem bana za nic, tylko jest wielu takich graczy. Wydaje mi się, że to jest ich sposób na odciążenie serwerów, bo zrobili oczywiście durnotę, złączyli dwa serwery w jeden i teraz z powodu dużej ilości graczy serwer oczywiście nie wyrabia. No i musieli się pozbyć jakiejś tam części graczy, być może tych, którzy dają im małe przychody w ISA. Nie wiem, na jakiej podstawie zostało to wybrane. No i dali mi bana, zamknęli serwer, też nie można zakładać nowych kont. Mam jeszcze kilka kont na innym adresie e-mail, także mogę teoretycznie pograć, ale nie wiem, czy mi się będzie chciało wracać do tej gry i nie wiem, czy jeszcze od nowa będę chciał zaczynać. Chyba że uda mi się w jakiś sposób odzyskać konto. Nie wiem, mieliście taką sytuację, komuś się udało odzyskać? Możecie zostawić mi podpowiedź w komentarzu. Złożyłem już też skargę. Opisałem swój problem oczywiście. I zobaczymy, bo dwa razy, tak jak już mówiłem, dostałem tą samą odpowiedź akurat od Smoczycy. Sztywna formułka, brak odpowiedzi na moje pytania, o co chodzi z tym w ogóle, co to był za program, kiedy, kto, jak. Żadnych szczegółów, tylko jakaś tam standardowa formułka i dziękujemy bardzo. A co do tego konkursu z alchemią, to w piątek zrobię to losowanie i bo mam też konto, na którym mam tam 2 czy 3 wony, więc myślę, że ten rubin uda mi się kupić i go po prostu wyślę i to będzie tyle. Wyślę osobie, która to wygra.
Trochę przykro, że tak traktują uczciwych graczy, że nie weryfikują tego tak, jakby się należało moim zdaniem. Razem z główną postacią poszedł też oczywiście dropek Sura 75, skille P, Nowirek G4. Poszło całe EQ, Truta średnie 41 plus 9, Stalka, Niebianka, naszyjnik z US plus 9, 5 bon. No nie będę teraz wymieniał, ale trochę tego było. W sumie kilka lat gry. Tak grałem, później miałem przerwy, później wracałem do gry, no i tak przez jakieś tam parę lat się to ciągnęło. I do tych wszystkich, którzy uważają, że jest to niemożliwe, że ktoś dostał bana za nic, mówię wam, że jest to możliwe. Ja jak uważacie, że też jestem oszustem, no to być może kiedyś się przekonacie, że jest to możliwe dostać bana za nic. Będę próbował jeszcze się odwoływać, coś tam powalczę. No i zobaczymy, jeżeli się uda i odblokują mi postać, to na pewno jeszcze pogram, bo po prostu lubię tą grę. A szczerze powiedziawszy, chciałem też kontynuować serię odcinków o evencie świątecznym, do tego też miałem pomysły na serię na temat zarobku na poszczególnym levelu, na poszczególnych mapach. No i też inne pomysły na filmiki, no ale w tej chwili to wszystko stanęło i zobaczymy, co się wydarzy. Także dzięki, no i tym razem powiem jeszcze raz do kolejnego filmiku z wynikami losowania.